Hej, być może słyszeliście o takiej pani jak Agnieszka Holland. Jest to oczywiście postać bardzo znacząca. Poza jej twórczością artystyczną być może niektórzy słyszeli także, że niedawno została uhonorowana tytułem doktora honoris causa na UMCS w Lublinie, gdzie, jak czytamy, doceniono jej zdolność do poszerzania granic ludzkiej wrażliwości i wyobraźni, a także zaangażowania w promowanie postawy czułości wobec ziemi i jej mieszkańców. Nagrodzono ją za odwagę w poszukiwaniu prawdy, ukazywanie wielowymiarowości ludzkiego świata oraz za bezkompromisowe podejście do ważnych tematów społecznych. Inni mogą też kojarzyć panią Holland jako artystkę aktywnie zaangażowaną w środowisko poparcia obecnego obozu rządzącego, zwłaszcza przed kampanią wyborczą, ale to też jest niestety już nieaktualne, teraz już się pani Agnieszka z rządem nie lubi, do tego wrócimy jeszcze wcześniej. Ale tak się również składa, że pani Agnieszka udzieliła ostatnio niezwykle ciekawego wywiadu dla niemieckiego Deutsche Welle, który jest relacjonowany w wielu polskich mediach i gdzie mówi ona taką faszyzację, brunatnienie Europy, gdzie sprawa migrantów jest bardzo dobrym narzędziem politycznym dla wszelkiej maści populistów, obserwuję od dość dawna. Nawet przed 2015 rokiem miałam wrażenie, że to się zbliża, że szczepionka Holokaustu przestała działać. Prawa człowieka, prawa mniejszości, uznanie podmiotowości człowieka za coś niedyskutowalnego nie mają już lub przestają mieć znaczenie. I dziennikarz dopytuje, czy ta nowa szczepionka, w domyśle ta, która zastąpi szczepionkę Holokaustu, musi rodzić się w bólach? I pani odpowiada, tego się obawiam. Okazuje się, że znacznie łatwiej jest pogardzać i nienawidzić, znaleźć kozła ofiarnego, który może być bardzo różny. W latach 30. to byli Żydzi, potem kobiety, LGBT, uchodźcy czy imigranci. Przede wszystkim ci, którzy mają inny kolor skóry i wyznają inną religię. Pani Holland zdaje się tutaj sugerować, że przerażające zbrodnie, tak, takie jak Holokaust choćby, działają jak rodzaj szczepionki. To znaczy, z tego co rozumiem, w tym sensie, że kolektywnie traumatyzują one świadomość społeczną do tego stopnia, że ludzie instynktownie boją się tematów wywołujących jakiekolwiek skojarzenia z tą zbrodnią. W tym przypadku, no to skoro Niemcy przemysłowo mordowali grupę obcą, no to po tym, jakakolwiek niechęć czy wrogość do grupy obcej, ale nawet nawoływanie do ostrożności czy zgłaszanie zastrzeżeń wobec grupy obcej było odbierane przez długi czas negatywnie, bo mogło być skojarzone w ten sposób. Więc na czym polega teraz ta faszyzacja Europy, o której mówi pani Holland w kontekście imigrantów, tak? To pani Holland niestety nie podaje żadnych konkretów, ale zaobserwujmy, że faktycznie w odniesieniu do imigracji w Europie w ostatnich latach następują wyraźne zmiany w opinii publicznej. Choćby w Polsce według sondażu z maja tego roku 64% ponad badanych popiera budowę umocnień na granicy z Rosją i Białorusią. Tylko 16% jest przeciwnych, a 19% nie ma zdania. Z kolei w czerwcu na pytanie, Czy żołnierze Wojska Polskiego stacjonujący na wschodniej granicy powinni używać broni w przypadku prób siłowego przekroczenia granicy przez migrantów? Ponad 85% Polaków odpowiedziało, że tak. W tym niemal 58%, że zdecydowanie tak. Z kolei na Zachodzie sondaż z września tego roku mówi, że większość Niemców chce ostrzejszej polityki migracyjnej. 73% z nich zdecydowanie lub raczej popiera kontrolę na granicach, a 71% opowiada się za odsyłaniem migrantów na granicy. Inny sondaż z września, 71% Niemców uważa, że ich kraj nie jest już w stanie poradzić sobie z wieloma uchodźcami z obszarów kryzysowych. A niemal połowa twierdzi, że kwestia imigracji i uchodźców to obecnie najważniejszy lub jeden z dwóch najważniejszych problemów w Niemczech. A 82% Niemców opowiada się za rozszerzeniem profilaktyki i edukacji na temat radykalnego islamizmu. Z kolei 72% Francuzów już w 2022 roku uważało, że w kraju jest zbyt wielu imigrantów, a w zeszłym roku niemal 3/4 Francuzów chciało zaostrzenia polityki migracyjnej. A w tym roku, według sondażu Le Monde, ponad 80% Francuzów uważało, że ich kraj chyli się ku upadkowi. Z kolei w zeszłym roku prawie 2/3 Włochów opowiadało się za zamknięciem granic w związku z falą migracyjną, a 45% uważało, że istnieje zagrożenie dla porządku publicznego i bezpieczeństwa osób. Również w październiku zeszłego roku prawie 2/3 Włochów popierało dyrektywy prawicowego rządu Giorgi Meloni, których celem było zahamowanie nielegalnej imigracji, a niemal co czwarty Włoch uważał imigrantów za najeźdźców. Oczywiście niektóre z tych haseł brzmią dość radykalnie, ale zwróćmy uwagę, że ogólnie tego typu sentymenty, no to nie jest tak, że przejawiają je tylko europejscy konserwatyści, tylko przecież pogląd, że z migracją w Europie, masową migracją przesadzono i że pojawiły się na tym polu problemy, to jest już dość popularny pogląd w wielu grupach światopoglądowych, również liberalnych i progresywnych. I też mi się wydaje, że z uwagi na to, że mamy rok 2024, to nikomu nie trzeba szczególnie wyjaśniać, dlaczego się pojawiają właśnie takie sentymenty w Europie, tak? To znaczy, chyba jest już jasnym, i to jest podkreślane przecież na szczeblu rządowym praktycznie wszystkich krajów Europy, że masowa, niekontrolowana migracja przyniosła szereg patologii społecznych przynoszących negatywne skutki dla życia przeciętnego obywatela. A my w Polsce jeszcze dodatkowo, poza tym jeszcze mamy problem związany z tym, no, że przecież na granicy białoruskiej migranci są też wykorzystywani przez reżim Łukaszenki i Putina jako element wojny hybrydowej przez wrogie nam imperium, które życzy nam jak najgorzej, tak? No i jak w takim momencie mamy rozumieć, gdy w reakcji na to wszystko, że ogólnospołeczne problemy powodują zrozumiałą zmianę nastrojów społecznych, pojawia się narzekanie, że szczepionka Holokaustu przestaje działać. Czy mamy rozumieć, że gdyby w cudzysłowie szczepionka Holokaustu nadal działała, to zdaniem pani Holland Europejczycy pomimo tego, że masowa migracja ma dla nich negatywne skutki, to i tak baliby się przeciwko niej protestować? Czy tak mamy to rozumieć? Jak inaczej można rozumieć ten zarzut? Bo wiecie, w odpowiedzi na takie ujęcie ktoś mógłby chcieć zasugerować, że no dobra, dobra, wraz z tymi sentymentami antyimigracyjnymi, nawet jeżeli one są motywowane zrozumiałą chęcią reagowania na problemy wywołane przez masową migrację, to przecież wraz z tym budzą się też no już bardzo szkodliwe instynkty u niektórych ludzi, na przykład nieuzasadnionej wrogości czy niechęci właśnie do grup obcych. I ja myślę, że o czymś takim nawet nie trzeba spekulować, tylko jasne, widać, że takie rzeczy też się dzieją, no bo wraz ze, no chyba można powiedzieć, racjonalnymi hasłami powinniśmy rozwiązać problem masowej migracji, pojawiają się przecież też, nawet jeżeli marginalne, to jednak słyszalne hasła w stylu, że jeśli ktoś wygląda inaczej, to jest problemem, tak? Nie wiem, może pamiętacie, kilka miesięcy temu na Wykopie była krótka moda na wrzucanie zdjęć alarmującego zjawiska, jakim są niebiali ludzie w Polsce, nie? Pod którym lamentowano, że to już jest upadek cywilizacji. Pamiętam, że było na przykład zdjęcie czarnoskórego faceta w garniturze na warszawskim przystanku autobusowym. No, facet ewidentnie jechał do roboty i to jeszcze taki, gdzie trzeba nosić garnitur, a w komentarzach pod zdjęciem ludzie panikowali, że zalewa nas dzicz z trzeciego świata, nie? No więc, no tak, takie reakcje też się pojawiają w obecnych realiach. I wiecie, jeżeli ktoś by chciał zwracać uwagę, no właśnie, że gdy społeczeństwa zmieniają nastroje i reagują na realny problem masowej imigracji, to potrzebna jest też dyskusja nad odżywaniem jakichś niebezpiecznych sentymentów na marginesie tego. Jasne, myślę, że warto o tym rozmawiać i że warto to wskazywać. No ale niestety też osoby takie jak pani Agnieszka Holland, zamiast tego typu ujęcia sprawy, zamiast zastanowienia się, dlaczego ludzie tak myślą, no to pani dokonuje natychmiastowej, ekstremalnej kategoryzacji. Europa się faszyzuje. Dostajemy komunikat, że zmiana sentymentów z radykalnie otwartych przecież, no bo takie były kilkanaście lat temu, no to się równa faszyzacji kontynentu. Ale na szczęście pani Agnieszka w wywiadzie dla niemieckiego Deutsche Welle, z którego pochodzi ten cytat, rozróżnia jednak, że nie wszystkie kraje są tak samo złe, gdyż o imigrantach, którzy przedzierali się przez polską granicę, mówi w nim: kiedy po koszmarze lasu i pushbacków, które zostawiły w tych ludziach głęboką traumę, oni trafiali do Niemiec, do takich sympatycznych ośrodków, gdzie traktowano ich z szacunkiem. To było tak, jakby się dostali do raju. Kiedy się porównuje niemieckie i polskie ośrodki dla cudzoziemców, to jest tak trochę jakby porównywać szwedzkie więzienia do więzienia z czasów Dickensa. To jest po prostu cywilizacyjna różnica. Także, drodzy Niemcy czytający niemiecką gazetę, nie martwcie się, może i Europa się faszyzuje, ale wy i tak wyglądacie na tym tle całkiem nieźle, nie to co ci podli Polacy, wobec których macie cywilizacyjną różnicę.
Ja nie wątpię, że niemieccy czytelnicy mieli ochotę coś takiego właśnie przeczytać, ale jednocześnie z tego typu wypowiedzi podkreślających tego typu aspekty całego zjawiska wyziera, no nie wiem, w moim odczuciu jakiś resentyment skrajny, tak, no że okej, faszyzacja faszyzacją, ale nie zapominajmy, że to Polacy są tutaj najgorsi. Podobnie w innym miejscu w tym wywiadzie, gdzie pani narzeka na rzekomy zanik praw i upodmiotowienia drugiego człowieka w Europie, mówiąc: Europa szybko zapomina o wartościach, które zbudowała, żeby się bronić właśnie przed takim zagrożeniem. Okazuje się, że prawa człowieka, prawa mniejszości, uznanie podmiotowości człowieka za coś niedyskutowalnego nie mają już lub przestają mieć znaczenie. Ale zauważmy przecież, że ta sama pani Agnieszka Holland jeszcze w zeszłym roku na Campus Polska powtarzała swój wcześniejszy pomysł odebrania praw wyborczych wszystkim mężczyznom na 12 lat i opisywała, że jest to pomysł może i kontrowersyjny, ale jakże inspirujący. Czyli z jednej strony narzeka pani na zanik praw i upodmiotowienia, a jednocześnie pani sama proponuje odebranie praw wyborczych, czyli praw obywatelskich, połowie populacji i sugeruje, by tę połowę populacji traktować no dosłownie <laughs> jako obywateli drugiej kategorii. No przecież mówiąc takie rzeczy, to właśnie pani Holland odrzuca podmiotowość człowieka, w sensie obywatelskim przynajmniej, jeśli tylko ten człowiek miał czelność urodzić się mężczyzną. I to jest przecież publiczne postulowanie w ogóle wprowadzenia seksistowskich, szowinistycznych, dyskryminujących praktyk. Nie? No jak można inaczej określić praktykę odebrania głosu wyborczego połowie populacji inaczej niż dyskryminującą? To jest w ogóle też dobry moment, żeby przypomnieć, że może pamiętacie o takim filmie jak Zielona Granica, tak? Od tego filmu minął zaledwie rok, ale zwróćmy uwagę, jak brzydko się on zestarzał. Bo przypomnijmy, że w tamtym filmie pani Holland, która była jego reżyserką, imigrantów przekraczających granicę z Białorusią ukazuje, że są to wyłącznie rodziny i dobrzy ludzie szukający lepszego życia, a Straż Graniczna i policja to wyłącznie sadyści i brutale. A jedynym powodem, dla którego nie chcemy po prostu wpuścić tych ludzi, jest to, że polskie społeczeństwo jest ksenofobiczne i uprzedzone, a polski rząd to źli ludzie. Ale tak się jakoś złożyło, że gdy rząd się zmienił na ten dobry, który pani Agnieszka wspierała, to podejście do szczelności granicy jakoś wcale się nie zmieniło, a może nawet zaostrzyło po niektórych wypadkach, takich jak śmierć żołnierza na początku tego roku, nie? Czyli jednak wychodziłoby na to, że to pilnowanie szczelności granicy miało zupełnie inne powody niż ksenofobia i uprzedzenia. To jest w ogóle jeden z tych powodów, dla którego pani Agnieszka już się nie lubi z obecnym rządem, bo ona chyba nie sądziła, że ten rząd będzie bronił granicy i teraz mówi, że czuje się oszukana i rozczarowana. W ogóle zwróćmy uwagę, że pani Holland znana jest oczywiście z powodu swojej twórczości, ale dlaczego w ostatnich latach tak często i głośno pojawiała się w przestrzeni publicznej? Chyba można zaryzykować stwierdzenie, że związane było to właśnie z wykorzystaniem jej wizerunku przez byłą opozycję, a obecny obóz rządzący, choćby przez pojawianie się na tym wspomnianym Campus Polska. Na potrzeby do czego? Nazwijmy to odniesienia się do poważnego problemu społecznego, jakim były rządy PiSu. No bo pani i jej wizerunek były zagospodarowywane politycznie w tym właśnie celu.
Ale zwróćmy uwagę, że nawet jeżeli zgodzimy się, powiedzmy, że rząd PiSu był problemem społecznym i trzeba było się do niego jakoś odnieść, to zauważmy, że przy okazji odnoszenia się do tego promowano też, no myślę, że mogę zaryzykować, radykalne głosy, takie jak pani Holland postulująca dyskryminujące prawo, albo to, że pani Holland zmianę nastrojów społecznych w odpowiedzi na problem masowej migracji nazywa faszyzacją, albo to, no, że dano polityczne wsparcie filmowi, który no przecież kompletnie fałszował rzeczywistość. Dzisiaj już chyba nie ma wobec tego wątpliwości. I teraz zwróćmy uwagę, czy tutaj nie mamy trochę podobnego zjawiska do tego, co omawialiśmy wcześniej? To znaczy, na kanwie odnoszenia się do pewnych realnych problemów pojawiają się równolegle pewne radykalne głosy i szkodliwe zjawiska. To oczywiście nie jest dokładnie to samo, absolutnie, bo oczywiście główny problem jest zupełnie na innych poziomach i podejrzewam, że jednak mniejsza część Polaków uważała PiS za problem niż uważa masową migrację za problem. Ale myślę, że to ukazuje dość ciekawą przestrzeń sporów tego typu, wiecie, czy pytanie, czy odklejka pani Holland jest aż tak dużym problemem, skoro pomogła ona odsunąć PiS od władzy? Albo pytanie, czy to, że gdzieś tam pojawiają się jacyś rasiści na wykopie, czy to jest aż tak dużym problemem, skoro ogólnie na szczeblu politycznym Europa obudziła się do uznania masowej migracji za problem? I mam wrażenie, że ocena tych rzeczy to już w dużej mierze zależy od wrażliwości i temperamentu danej osoby. Jakiego rodzaju radykalny margines jesteśmy w stanie tolerować, byle rozwiązać bardziej palący problem. I to są, moim prywatnym zdaniem, tematy, na które szczególnie ważne jest, żeby rozmawiać. Bo ja mam wrażenie, że dużo ludzi rozpoznaje właśnie głównie te radykalne i marginalne zwykle zjawiska i traktuje je jako główny problem, podczas gdy zazwyczaj chyba są one jednak mniejsze. Co nie zmienia faktu, że po prostu warto o nich rozmawiać, zastanawiając się właśnie na to, jakim kosztem zmienia się klimat polityczny i tak dalej, ale to są już osobne tematy. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.